S.W Media, Daily News.
Sowiecka Białoruś poligon pierwszej rewolucji seksualnej. Wydania książki opartej na dokumentach źródłowych odmówiby państwowe wydawnictwa. Ich stanowisko jest zgodne z linii WBC, które nie pozwala i ukazywa sowieckiego komunizmu w negatywnym wietle. Do tej pory stawia się na Białorusi pomniki m.in. Leninowi. Autor Białorusin, profesor Aleksander Hu-Abowski, udowadnia, i kreska przeprowadzony w latach 20. ubiegłego wieku eksperyment obyczajowy doprowadzi do destrukcji rodziny oraz głębokiej demoralizacji społeczeństwa. Komunistyczna ideologia widziała w rodzinie powa kreska n przeszkód stojce na drodze do stworzenia państwa komunistycznego. Poczynając od rewolucyjnego w Rosji roku 1917 rozpoczyna się wiadoma walka z rodzin, pisze profesor Hu-Abowski. Za najskuteczniejszy or w tej rozgrywce uznano zniszczenie zasad moralnych czy etycznych, które od wieków obowiązywały w europejskich społeczeństwach. Swoistym instrukta kreska M jak zdemoralizować społeczeństwo, była wydana w sowieckiej Rosji, 1920 rok Ksi-K Aleksandry Kołłątaj Skrzydlaty Eros. Mo-M w niej przeczyta m.in. Moralno klasy robotniczej odrzuca z ZNTRZN form relacji płci. Dla klasowych zadat klasy robotniczej jest zupełnie obojętne, by mi bona bywa ba form długotrwałego i ustalonego związku. Profesor Hu-Abowski podaje, i kreska na początku lat 20. ubiegłego wieku istniał specjalny kobiecy wydział Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Białorusi. Kierowała nim Zofia Szamardina, gorąca zwolenniczka idei propagowanych przez wspomniany kreska Kołłątaj. Szamardina czyniła m.in.
Wszystko dla maksymalnego ułatwienia rozwodów, wsparcia konkubinatów, wprowadzenia pewnej swobody tzw. aborcji. Wszystkie te rewolucyjne postulaty zostały w latach 1919-1929 wcielone w ecie. Prawo do zabicia dziecka nienarodzonego bez podania jakichkolwiek powodów wprowadzono na Białorusi 18 listopada 1920 roku. 2 lata wcześniej na terenie Związku Sowieckiego przyjęty został kodeks stanu cywilnego, ślubów i prawa opiekuńczego. Na Białorusi jego wprowadzenie pozwala bo obywatelowi legalnie funkcjonować w kilku związkach map-eckich jednocześnie. Kodeks ten równie kreska maksymalnie ułatwia cywilne rozwody. Wystarczy bo kreska eby jedno z map kreska onków z bo kreska y bo wóżdzie pisemne oświadczenie rozwodowe. Od roku 1924 wprowadzono prawo nakazujące kwaterowanie w jednym pomieszczeniu kobiety i m-czyzn, nawet sobie nieznajomych. Szczególnie stosowane to było w tak zwanym komunach mbodzie kreska owych. Najczęściej opuszcza by je kobiety, z WZG na przymuszanie ich do współkreska ecia przez współlokatorów. Aleksander Hu-Abowski opisuje w swojej książce eksperyment polegający na doprowadzeniu do tzw. Związku map-eckiego zbiorowego. Dwóch m-czyzn by obeczonych map-ectwem cywilnym z dwiema kobietami mieli oni funkcjonować jako jedno map-ectwo. Co, oczywiście, skotczy bosi pora kreska K. Na Białorusi powstał w latach 20.
Ruch Precz ze wstydem, którego CZ członkowie ali, kreska e naturalna niemia bo i powściągliwość jest to znak starego systemu, a nago to demonstracja równości i demokracji. Nie trudno dostrzec, kreska e hazbate do dziś wprowadzane w kreska ecie przez zwolenników liberalizmu moralnego. Uczestnicy ruchu, wspieranego przez władze komunistyczne, chodzili bez ubrań po miastach i wsiach. Propagowanie tak rozwisłego trybu kreska ecia, jak pisze autor rewolucji seksualnej, i doprowadzi bo do rozprzestrzenienia się zjawiska zbiorowych gwałtów. Z czasem ulice zaroiby się od nielubnych i porzuconych dzieci. Związki map kreska eckie zawieraby osoby nieletnie. Nastaba plaga rozwodów. Aborcje by tak nagminne, kreska doprowadzi by do gwałtownego kurczenia się populacji. Widce tragiczne skutki propagowanej rewolucji seksualnej oraz zgodnie z dyrektywami, jakie nadeszły z Moskwy, władze sowieckiej Białorusi wycofaby się z tego niebezpiecznego przejawu społecznej innierii. Na polecenie Stalina w latach 30. Zacząłby wprowadza komunistyczny model wstrzemięźliwości seksualnej, CZ 100 przymusowej. Kult Erosa zastąpiono hołdem wobec te kreska izny fizycznej i sportu. Związek Sowiecki zacząłby się bowiem szykowa do wojny i podbojów. Stalin rozumiał, kreska s sprawnej armii nie sposób zorganizować w zdemoralizowanym społeczeństwie.